Witamy. Dzisiaj trzydziestego maja. Budowlańcy skończyli już swoją robotę. Murarze. Żona jeszcze tylko sprząta. Jak widać, opalona. Dzisiaj też tam przyszło drzewo na dach, na krokwie, krokwie, murłaty i tak dalej. Za e, ten materiał, co tutaj leży, co widać, zapłaciliśmy sześć tysięcy dziewięćset. Powoli tutaj się jeszcze ogarnia. Żona ucieka. Tak to wygląda. Tutaj jeszcze już kto to widział e, w wcześniejszym filmiku, to wie, jak to wygląda. Oczywiście tu salon. Salon z kuchnią. Dla tych, co nie oglądali. Tu łazienka. Tu wiatrołap. No i tu kotłownia. Na dole. Drzwi, be, e, schody będą drewniane. Już wam wchodzę. Pokażę wam, jak na górze wygląda. No i tutaj taki klatka, klatka schodowa nieduża. Po lewo mamy łazienkę razem z kominem. Po prawej jest jeden pokój. Pokój jest podobny jak i na dole.
Po kolejnej prawo następny pokój. Tutaj okno sto pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt. Tam chłopakom wyżej nie kazałem domurowywać, bo zawsze na strych coś tam jeszcze będziemy można wrzucić. No i kolejny pokój. Też okno sto pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt. W tamtym pokoju e, będzie okno e, dachowe. I tak to na dzień dzisiejszy wygląda. Widoki z okien mamy takie. No i to na tyle. A tutaj jeszcze dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt okno klatka, e, klat, na klatce, nie? Schodowej. I tak to wygląda. Tutaj w przyszłym tygodniu zaraz sąsiedzi e, też zaczną się budować. Pozdrów widzów. Dobra, to na tyle. A, jeszcze tak, e, tutaj mamy e, jeden słup wylany z betonu, drugi słup wylany z betonu. No i trzeci słup też wylany z betonu.
Gdyż tu jest dwunastki pustaka, to nam zostaje taka dziura. I zastanowimy się z żoną, gdzie toaletę, bo jeżeli by szła tutaj toaleta, rozmawiałem z bratem, hydraulikiem, to tutaj można tędy, tutaj można puścić tędy rurę do tej toalety. Ale jak będzie, to zobaczymy w dalszych etapach. To na tyle. Pozdrawiamy, zdrówka życzymy. Na razie.